Kilkaset motocykli zawitało na plac targowy w Grębowie, gdzie odbyła się już siódma edycja zjazdu starych motocykli P R L. Mieszkańcy oraz goście z ościennych miejscowości mogli podziwiać klasyczne motocykle, zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia oraz porozmawiać z pasjonatami. Organizatorzy przygotowali także konkursy oraz wiele dodatkowych atrakcji. Dzięki rozbudowanemu programowi całe wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. Początkowo zjazd starych motocykli był dodatkiem do Dni Grębowa, ale szybko stał się samodzielnym wydarzeniem. Z każdym rokiem impreza jest coraz bardziej popularna nie tylko wśród wystawców i pasjonatów motoryzacji, ale także wśród mieszkańców i gości z sąsiednich miejscowości. W tym roku dopisała także pogoda. Nie było ani upału, ani deszczu.
Frekwencja jest rekordowa, pogoda na razie dopisuje. Tym bardziej, że w tym roku mamy dużo więcej atrakcji. No, z roku na rok przybywa i coraz to inne. Mamy w tym roku grupę taką z Katana, z wystawę broni czarnoprochowej łucznictwa robią, wystawę pojazdów militarnych z Rakszawy. Tak samo sprowadzili dwa samochody do pokazania. Muzeum militarne takie z ziemi przemyskiej też jest do zobaczenia, strzelnica mobilna, żyroskop, dużo stoi z gadżetami motocyklowymi. No mówię, ludzie to patrzą, co jest, co się dzieje i z okolic przyjeżdżają. No.
Jest to jedna z chyba nielicznych takich imprez tego typu w Polsce, nie tylko tu w województwie, ale i w Polsce. Myślę, że ludzie bardzo tęsknią za starymi czasami, za latami młodości i te motocykle im to właśnie przypominają. Z drugiej strony no też mieliśmy jeszcze parę tygodni temu zlot samochodów strażackich, dzisiaj mamy starych motocykli. Myślę, że też te imprezy wyróżniają się tutaj na tle okolicznych gmin naszego województwa i nie tylko swoją oryginalnością.
Tylko zabytkowych i starych motocykli w tym roku było grubo ponad trzysta. Doliczając do tego nowoczesne jednoślady, które licznie przyjechały do Grębowa, można śmiało powiedzieć, że w ramach siódmej edycji wydarzenia zaprezentowało się około ośmiuset motocykli. Na pierwszym planie były oczywiście perły motoryzacji, bo imprez dedykowanych dla starych motocykli nie ma wiele.
Modeli mamy bardzo dużo wyprodukowanych kiedyś było, no na obecną chwilę Polska nic nie, nie produkuje i staramy się tylko ratować to, co jest, bo tak po prostu ratujemy, no bo jak się wyciągnie z szopy coś, to jest w stanie agonalnym. Trzeba to włożyć dużo czasu, dużo pieniędzy, żeby motocykl powstał, no ale później mówię, cieszy oko. Wychodzi po prostu jak z fabryki i Jakoś z tymi częściami coś kombinujemy, żeby, żeby to skompletować i dopracować wszystko, żeby to później wszystko jeździło i cieszyło oko.
No te motocykle często dostały swoje drugie życie, stały gdzieś tam w stodołach, w szopach, zapomniane i ci pasjonaci właśnie szukają tych motocykli, starają się ich naprawić, odrestaurować i dzisiaj mamy piękne okazy tutaj na naszym zlocie. To nie tylko, że to jest impreza, która jest na terenie gminy Grębów, ale przede wszystkim no, rozsławia imię Grębowa bardzo, bardzo daleko. Dzisiaj mamy tutaj mieszkańców okolicznych gmin, ale też i województw z całej Polski, z dalekich województw do nas przybyli.
Warto dodać, że był też wyjątkowy gość z Niemiec, który pokonał około tysiąc dwieście kilometrów, by pojawić się w Grębowie. Pan Wolfgang kiedyś mieszkał i pracował w Polsce i tu narodziła się jego miłość do klasycznej motoryzacji. Teraz jeździ nowoczesnym jednośladem i właśnie nim przyjechał do Grębowa.
Są motocykle i nowe, i starsze. No, pół na pół bym powiedział, bo dużo nowych przyjeżdża. Tymi nowymi przyjeżdżają z daleka. Przyjechał pan nawet z Niemiec, tysiąc trzysta kilometrów wczoraj. Zamówił sobie tu na miejscu dwa noclegi. Ale przyjechał oglądać stare motocykle, po prostu dzwonił do mnie, czuje sentyment. Za młodu takie motocykle użytkował. No i chciał powspominać, mówię, mieszka w Niemczech i wybrał się motocyklem osobiście na dwa dni tutaj do nas.
Ja zawsze jeździłem motorami. A to i w Polsce już jakby mieszkałem jeszcze w Polsce, też motorami jeździłem, nie? S A L-ką, Gazelą, M Z, Jawa, C Z. No i teraz nowymi motorami. W internecie zawsze oglądałem i marzyłem, żeby przyjechać na takie spotkanie starych motocykli. Warto było, naprawdę warto było. Coś takiego pięknego, starego już dawno nie widziałem. Najbardziej mi się podoba Junak. Zawsze już się podobał Junak, no i Junak jest najlepszy. Chciałem już parę razy, ale one były albo za drogie, albo były zrujnowane.
Głównym organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Miłośników Starych Motocykli Gazela w Grębowie. Od początku to wydarzenie mocno wspiera wójt Kazimierz Skóra, a nad całością tradycyjnie czuwa Gminne Centrum Kultury. To kolejne wydarzenie, które wzbogaca ofertę kulturalną oraz pokazuje, że jest tu wiele grup i stowarzyszeń mających ciekawe pasje i zainteresowania.
Różnorodność jest wielką siłą rozwojową wszystkich inicjatyw. Nie skupiamy się na jednej inicjatywie, czynimy ich wiele i staramy się, żeby pasjonaci wielu różnych dziedzin mieli swoje miejsce u nas, swój czas i, i swój czas taki do podzielenia się swoją pasją z innymi, z mieszkańcami. Nie tylko kultura ludowa, nie tylko zlot samochodów strażackich, nie tylko stare motocykle, nie tylko tradycje dożynkowe. Czekamy również na pasjonatów innych energii. Chętnie przytulimy i będziemy się cieszyć, że w kalendarzu zaistniało nowe wydarzenie. Po pandemii wró- wróciła frekwencja, wróciła radość ludzi z bycia razem. Ludzie chcą, chętnie przychodzą, cieszą się z bycia razem całymi rodzinami i to nas też bardzo cieszy i motywuje do dalszej pracy.
Myślę, że gmin Z takim dorobkiem kulturalnym jak nasze Gminne Centrum Kultury i jednocześnie te wszystkie stowarzyszenia, które działają wokół Gminnego Centrum Kultury, wokół gminy, jest to też taka oznaka pewnej wolności. Ludzie chcą się gromadzić, chcą stworzyć stowarzyszenia, chcą robić coś dobrego. Ja ze swej strony się nie wtrącam. To wszystko na siebie bierze Gminne Centrum Kultury i po prostu w sposób spontaniczny mieszkańcy starają się tutaj zapewnić sobie, ale też i innym jakąś rozrywkę.
Tradycyjnym elementem zjazdu, który zawsze odbywa się w okolicach wspomnienia patrona kierowców świętego Krzysztofa, było poświęcenie wszystkich pojazdów, którego dokonali księża z miejscowej parafii. Dla posiadaczy unikalnych maszyn to przede wszystkim pasja. Wiele osób od młodości posiadało motocykle i ta miłość towarzyszy im do dziś. Klasyczne motocykle mają w sobie coś, czego obecne maszyny nigdy nie zastąpią.
No u nas staramy się to oddzielić właśnie, żeby i to się właśnie chwali, ludzie chwalą, dzwonią, że y, chcą przyjechać na zlot starych motocykli, no i oglądają stare. No, ktoś potrzebuje nowe obejrzeć, przejdzie parę metrów dalej i ogląda sobie nowe. Ale jest to właśnie takie posegregowane, że uporządkowane jest. Motoryzacja dawniej było wszystko na, na prostych rzeczach, wszystko mechanicznie. Nie było elektroniki, nie było jakichś tam układów scalonych. Normalny śmiertelnik, jeżeli coś tam miał jakieś w domu komarka czy coś, to sobie poradził, czy, czy w łezkę, bo mówię, nie trzeba było jakiejś filozofii. No. No teraz jest więcej, bo i te zapłony wkładają C D I, bo no niby są nie ten, ale tak jak my bardziej bazujemy na, na oryginałach, na, na oryginalnych częściach.